Witam wszystkich bardzo serdecznie. Film będzie z analizy geopolitycznej. Jak wygląda ge- <laughs> analiza geopolitycznej? Jak Poliniacy, łącznie ze swoim rządem, strzelili sobie nie w jedno, a w obydwa kolana. Po kolei, proszę Państwa, dwudziestego czwartego lutego rozpoczęła się specjalna operacja wojskowa, jak to uznaje świat. Tak uznaje tę operację świat. Ja to będę nazywał inwazją. I wszyscy mówią, że zostałem za to bardzo skrytykowany, ponieważ my Polacy, jak my się, się świetnie zachowaliśmy, ile w nas współczucia, ile w nas asertywności, pomagamy, zbieramy wszystko, żywność, odzież, pieniądze oczywiście, zbieramy wszystko, co tylko się da, bo pomagamy. Tu, tu jest, rozpoczęła się według polińskich mediów wojna. A ja mówię, nie, ona się nie rozpoczęła, tylko ona trwa osiem lat. No ale Poliniacy tutaj opowiadają, że, ta, że tu się rozpoczęła wojna nie tak dawno, dopiero trwa czwarty tydzień. No nie, to, to jest zwykłe kłamstwo. Jedziemy teraz po kolei. Jak się kończy nienawiść? Teraz pokażę wam tego człowieczka, już wam pokazywałem go nieraz. Jak się kończy nienawiść właśnie do tego człowieka. Nienawiść sączona z mediów od, nie wiem, od około trzydziestu lat. Odkąd się pojawił na scenie politycznej, tak jad, nienawiść ze wszystkich kierunków, od dziewięćdziesięciu dziewięciu procent polityków po sto procent mediów telewizyjno-radiowych, no i w internecie też dziewięćdziesiąt procent. Za chwilę to wyjaśnię, czym się taka nienawiść kończy. Pytanie brzmi, ja zawsze do Poliniaków mam takie pytanko, co tobie osobiście e, złego uczynił ten człowiek? Jaką krzywdę ty osobiście od niego doznałeś? Od tego właśnie człowieka. Ale to jest na inny film. Ja tylko, tylko zaznaczyłem, o co tu chodzi. I jedziemy dalej. A więc jak widzicie, jak widzicie, mm, rozpoczął się ten konflikt. Teraz będzie za chwilę piąty tydzień inwazji. Piąty tydzień inwazji. I ta inwazja, no ale tak prześledźmy na szybko, jak ta inwazja wygląda. A więc tu są działania zbrojne. Tu rzeczywiście giną ludzie, giną żołnierze. Straty materialne idą już w setki milionów albo i miliardów. Domy, mieszkania, zakłady pracy. Wszystko jest to rujnowane totalnie. Ja uważam, że przez tych zawodników, którzy to wszystko mogliby oszczędzić. Ale dobra, niech będzie, że inni wiedzą lepiej. Proszę Państwa, Ja już mówiłem w poprzednich filmach, że uderzenie inwazyjne poszło z czterech kierunków. Tak, z czterech. Jak wiemy. Północ, wschód, zachód i bardzo ciekawe uderzenie wyprowadził Polin. Bardzo ciekawe, bo Polin wyprowadził uderzenie w ludność cywilną. I teraz mamy taką sytuację, że tu trwa konflikt zbrojny, tu ludzie e, siedzą w piwnicach, w domach, no zganiani są oczywiście do szkół, internatów, różnych takich obiektów kultury, gdzie to są stanowiska obronne. Natomiast Polin, rząd Polinu z całym z tym społeczeństwem, praktycznie no prawie wszyscy, tutaj u mnie to nie ma się tego nazwać, rozpoczął bardzo intensywną ewakuację stąd, z tych rejonów. Tu dziewięćdziesiąt procent, które trafia, których postawią pociągi, granica jest otwarta niemalże, wszystkich zapraszamy. Chorych na AIDS, na różne tam, nie ma problemu. Wszyscy wchodzą bez żadnych badań, bez niczego. No dobra, ratują. Dobra, nie wnikam. Tak sobie Polin z, z tych rejonów. Ciekawostką jest, dlaczego Polin ratuje właśnie z rejonów nieobjętych walką. To już jest pierwsze pytanie. <laughs> Ale w ogóle, w ogóle e, pytanie brzmi, co to w ogóle jest za pomoc? Co to jest za pomoc wywózka, przesiedlenia milionów ludzi, bo nie, niedługo tu będzie trzy miliony. W ciągu pie, pięciu tygodni niedługo będzie trzy miliony ludzi z tego regionu znajdzie się tu. Proszę Państwa, wojny trwają odkąd ludzkość mogła je gdzieś tam zapisywać, bądź na skałach, <laughs> bądź w formie papierowej i tak dalej. I chyba będą, dokąd ludzkość istnieje, ja to tak widzę. Natomiast weźmy ostatnie nasze tak zwanej cywilizacji już tej nowoczesnej. To zawsze tak bywało, że gdziekolwiek były wojny, to co się robiło? Robiło się strefy zdemilitaryzowane. To nie jest żadne moje odkrycie. Proszę Państwa, weźmy Lwów, tutaj mam taki, wiecie, byłe polskie miasto, nie objęte działaniami wojennymi. Tam gdzieś spadła rakieta, okej, koło Lwowa. Wcale mnie to nie dziwi. Jakieś tam struktury mm, koszarowe zostały zniszczone, bądź inne. Nie o tym. Chodzi o to, że można było w, we wszystkich dotychczasowych wojnach drugiej światowej, już drugiego, drugiej połowy dwudziestego wieku i obecnie, robi się taką strefę zdemilitaryzowaną. I coś, co się dzieje w takiej strefie? Na przykład robimy Lwów, No, do dwudziestu kilometrów od granic miasta zakaz e, stacjonowania, dowożenia, e, umacniania wszelkich e, struktur wojskowych. Oprócz policji. Tak, policja z bronią krótką jak najbardziej, bo wiadomo, tysiące ludzi, bezpieczeństwo jest potrzebne, różny element jest, tak jak to się dzieje wszędzie. Natomiast najważniejszą rzeczą jest, że to jest strefa zdemilitaryzowana. No i wtedy wszyscy tutaj trafiają do takiej strefy, uchodźcy, tam się zwozi kontener, to żaden problem jest. Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach żaden problem. Najpierw się wykorzystuje oczywiście hale sportowe, wszystko. O, tu właśnie w strefie zdemilitaryzowanej organizuje się e, dla ludzi szkoły, internaty, wszystko. Później kontenery i tak dalej. No i oczywiście maksymalnie e, ściąga się, ściąga się, udziela się pomocy właśnie osobom e, z rejonu walk. To w pierwszej kolejności, proszę Państwa, w pierwszej kolejności to stąd, to stąd powinni trafiać ludzie do tej strefy zdemilitaryzowanej. Ewentualnie jakaś drobna część mogłaby być zabezpieczona w rejonie granicy bezpośrednio za granicą. Nie tu w centrum po, Polinu, tylko tu. Za, z, zero dalszego wejścia. Tutaj do dziesięciu kilometrów, tu rozstawiamy za granicą, są już bezpieczni, gdyby już tak się robiło do tej pory na świecie. Po raz pierwszy w historii mamy sytuację, że takie dziwne państwo zastosowało zupełnie inną taktykę. To państwo zupełnie zastosowało inną taktykę, żeby co zrobić? Żeby się zemścić na tym państwie. To chodziło o zemstę. O, jak oni się, jak oni go teraz skrzywdzą tym, że tutaj wyludnią ten obszar. To miał być rodzaj zemsty. Proszę Państwa, przygotowałem takie filmy. Tu mamy, aha, jest, dobra. Pokażę Wam takie dwa filmiki. Tu jest jeden, proszę bardzo. To są ci najeźdźcy i jak się znęcają, zobaczcie, jak się znęcają nad ludnością cywilną. Tragedia jest, tragedia, że ci ludzie jeszcze w ogóle są w stanie na własnych nogach odejść od tych najeźdźców. To jest jeden film. Proszę bardzo, tu mamy drugi. Jest tych filmów cała masa. Tu, tu są drudzy, całe kolej. Zobaczcie, z dziećmi, znęcają się nad tymi dziećmi. No totalna pogarda. Totalna pogarda. Nie wiadomo, co z tymi ludźmi będzie. Ja nie wiem, czy może tam gdzieś jakieś doły nie są wykopane. Dla tych ludzi tu są po prostu kolejki ustawiane, wiesz. No kiedyś były te, też najeźdźcy, ustawiali ludzi w kolejkach, o proszę bardzo. I ci ludzie jakoś stoją powiązani w kajdanach, pod bronią ostrą, karabiny są w nich wycelowane i tak dalej. Proszę Państwa, tak przedstawia to wszystko propaganda polińska. Tak przedstawiają to polińskie telewizje.
Ostrzały pod sklepami, to tak przedstawiają to. Taki jest komentarz tych, tych polińskich mediów. I dobra, no ale dobra, lećmy dalej, moi drodzy. No i zobaczcie, zemścili się, zemścili się strasznie e, nad e, swoim postępowaniem nad, nad Rosją. No ale ja jestem strategiem geopolitycznym i pytam się, to kto w takim razie przejął największe obciążenie? Bo zobaczcie, tu trwa konflikt. Nie dość, że ci ludzie, nie, Rosja musi tu wysłać żołnierzy, sprzęt, paliwo, no i niestety liczyć się z ofiarami, z ofiarami swoich obywateli, swoich żołnierzy. To jeszcze co robi? Musi wydać milia, mili, grube miliony na to, co oglądaliście przed chwilą w filmie. Proszę Państwa, oni rzeczywiście dostarczają pomocy humanitarnej. To też są koszty. To też są miliony. Ale ten mściwy kraj zrobił coś ciekawego. Prawie trzy miliony zabrał tych obywateli do siebie, pociągaje im lokale, kasę, wszystko, hotele, jak najbardziej. To w rzeczywistości co tak naprawdę zrobił? Jeżeli tak już pomyślimy na logikę. Proszę Państwa, Polin tak na, na dobrą sprawę to odciążył. Odciążył Ro- Rosjan od, od pomocy humanitarnej tym ludziom. Bo załóżmy, ci ludzie są bezpieczni. Ale wiadomo, infrastruktura jest zepsuta, zniszczone są, nie ma prądu, nie ma nic. No to ci powinni teraz przysłać tu pomoc humanitarną, żeby ratować tych, co nie? No ale tym się zajęli. zajęli Poliniacy, no i gra muzykę, czyli, czyli ci mogą się teraz spokojnie skupić na kontynuacji inwazji. To jest jedna, jedna strona medalu, proszę Państwa. To jest tak, kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada. Jeszcze jedno wam powiem coś ciekawego. Na co, na co ci ludzie liczą? Grube miliardy wydają. I teraz zobaczcie, Polin jest w takiej strefie, ja tak ogólnie tutaj narysuję wam mniej więcej e, i tak dalej. E, takiego towarzystwa jak Unia Europejska. O. Polin jest tutaj w, w, tym, w, tej, w, tej, w, tej, w tej Unii Europejskiej. Nie jest źle. Ja wcale nie mówię, że to jest twór e, zły, ale do czego zmierzam? Proszę Państwa, Polin liczy, że za, że e, za te trzy miliony trzy miliony przesiedleńców stąd, pamiętajcie, trzy Miliony ludzi. Przesiedleńców stąd to ta Unia Europejska im da. Ta Europejska im da teraz kasy, dorobią się majątków, dorobią się teraz majątków, bo oni pomagali, <laughs> oni pomagali, już płacą za, wykupują bezwartościową walutę, a to jest cała masa tego, nawet nie chcę mi się powtarzać. Cała ma- I ci, ci tutaj goście, łącznie ze społeczeństwem, proszę Państwa, społeczeństwo e, tego kraju jest święcie przekonane, że będzie nie dobrze, tylko że będzie bardzo dobrze. Nastąpi teraz taki rozwój, taka kasa, że no, żyć nie umierać. Także to społeczeństwo liczy, że ta, te wszystkie kraje się tu zbiorą i będą się zachwycać postępowaniem tego kraju i przyślą to tu grube miliardy na pomoc. Bo my tak pięknie się zachowaliśmy. Proszę Państwa, ja nakręcę oddzielny film, jak będzie świat postrzegał tę całą pomoc. Bo ja powiedziałem, yy, yy, wszyscy mówią, no trzeba, trzeba pomagać. Ja mówię, jak najbardziej. Jak w cywilizowanym świecie, który przynajmniej udaje, że jest cywilizowany. Czyli pomagać tym ludziom, którzy są bezpośrednio zagrożeni, to w pierwszej kolejności. Tym ludziom, tu. Zawsze się pomaga temu, kto jest najbardziej zagrożony, a nie, prawda, turystom, żeby, żeby, chociaż przesadzam, bo rzeczywiście ja powiem tak, że tym ludziom w pewnym czasie może rzeczywiście zagrażać bezpieczeństwo. Wcale nie jest wykluczone, że nie. Przede wszystkim, a najciekawsza rzecz jest taka, że tak jak wspomniałem, jak chyba w swoim filmie wspomniałem, że ci ludzie stąd, na których nie spadają bomby, to oni się wcale nie boją tych. Oni się wcale nie uciekają przed Rosjanami. Oni dokładnie wiedzą, że, że, że jeżeli Rosjanie będą napierać, się nie będą poddawać, to ci ich, ich wojcy zamkną ich w szkole, bo oni to widzą. Oni słyszą, co tu się dzieje tutaj, co, co tu się dzieje, co robią ci ich bojcy. Więc oni wiedzą, oni uciekają, bo wiedzą, że jeżeli nie, nie zdążą uciec, no to, to ci ich zamkną w szkołach, w internatach. No to jest taktyka. No, no to oni, ja powtarzam, ci ludzie jak e, uciekają wcale, wcale nie uciekają przed, <clears throat> e, przed, e, przed Rosją. No oni się Rosji w ogóle nie, nie obawiają. Oni uciekają tutaj, przed włodarzami z tytułem Ukraina. Tak by to wyglądało. Druga rzecz, proszę Państwa, mam jeszcze czas, o, przegołem za długo, ale jeszcze wam powiem coś innego. Co się dzieje? Zobaczcie, oni po przekroczeniu granicy wy, muszą, muszą wygłosić określoną formułkę. Jak wiecie, wiecie chyba jaką. Putin to wiadomo.
<laughs> Ja czasami widziałem, że zaskoczenie dziecka, nastolatka czy, czy kogoś, kiedy podchodził taki śmieć, no muszę wymienić gościa, czyli dziennikarz, oni nie mają prawa do dziennikarstwa, pamiętajcie to, w Polinie nie ma w ogóle dziennikarzy. Oni tylko nielegalnie używają tego tytułu dziennikarz. I taki śmieci, przed wszystkim uciekacie, i jaki, i jaki to jest ten ruski i tak dalej. No i ten uciekinier musi y, wypowiedzieć odpowiednią formułkę. Bo gdyby jej nie, nie wypowiedział, no to to by była od razu ruska onuca. Miałby problem. On musi, musi wypowiedzieć formułkę, taką, jak gdyby Polin to uznaje, chyba że to w tej chwili to jest e, taki rodzaj, ja nie wiem, przysięgi, przyrzeczenia, przysięgi, składasz przysięgę, Putin, ty och juj, no i jesteś w porządku. Jeżeli tego nie wypowiesz, takiej przysięgi, o, to jesteś ruska onuca, ruski agent i tak dalej. U tych e, sława Ukrainie i sława Banderze, to ci mają też swoją przysięgę, wszyscy muszą to wypowiadać, to samo, to samo teraz Polin wymyślił swoje. No, także, także ci, ci, bied, ci biedacy w sumie też e, z deszczu pod rynnę, mógłbym tak powiedzieć. Chociaż nie, bo, bo mówię, nie grozi im tu niebezpieczeństwo, nie grozi. Jeszcze na dzień dzisiejszy w Polinie nie grozi im niebezpieczeństwo. Natomiast e, widzą, ale jeszcze jedno wam powiem. Proszę Państwa, ci ludzie przyjeżdżają tutaj, oni tu przyjeżdżają i są zaskoczeni. Wiecie co? Nie wiem, czy to jeszcze mam. Oni, wiecie, czym są zaskoczeni? Oni są zaskoczeni, zaraz to znajdziemy, że e, widzą, o, gdzie to jest? Aha, oni są zaskoczeni, że co widzą? Że widzą taką flagę. <laughs> Proszę Państwa, dla nich to, dla nich to jest zaskoczenie, bo oni liczyli, że jak przekroczą granicę i jeszcze dodatkowo widzą te, te, tego gościa, oczywiście on jest w marynareczce, elegancko, no, coraz częściej się pojawiają, również, pojawiają się również te barwy i oni są zaskoczeni, że oni przyjechali i liczyli na takie barwy. Biało-czerwone. Tymczasem te biało-czerwone barwy znikają. Znikają, czarne się pojawiają, czerwone, żółto-niebieskie i tak dalej. I oni patrzą, co tu się dzieje. Gdzie myśmy przyjechali? No, dla nich, dla nich, ja wam powiem, drodzy Państwo, dla nich autentycznie przybycie tu na te tereny to jest, to jest po prostu pewien rodzaj też szoku, bo oni liczyli, że są w nowym państwie, które ma swoją kulturę, swój język, nawet jeżeli nie mieli, słyszeli o jakimś tam Polinie, tymczasem oni tu przyjeżdżają, na urzędach wiszą flagi tego państwa, no i tacy są troszeczkę skołowani. Co, o co tu chodzi? Bo jeżeli ktoś pojechał do Germanii, do Niemiec, ktoś się otarł o Czechy, o Słowację czy o Węgry, no to tam widział węgierskie flagi, słowackie, czeskie, niemieckie, a tu w Polinie Żółto-niebieskie, co? Zastanawiające, tak? Moi drodzy, mogę tylko to powtórzyć. Kto pod kim dołki kopie, w sam w nie wpada, to, to są stare, sprawdzone przysłowia narodu. Ten Polin tak się zapętlił w swojej jadzie i nienawiści wobec tego kraju i prezydenta tego kraju, no, że teraz dostanie, dostał porządnego kopa. Ale jeszcze zanim, zanim włodarze dadzą kopa, nie, <laughs> ach, tam oni dostali kopa od, od, od tych, to, to już zaczynają kopać własnych obywateli. I to tak równiutko, jak słyszę na ich decyzje, co oni wymyślają z każdego dnia, no to tylko się przyglądam. Ale Poliniacy, Poliniacy, fajnie jest, dobrze jest, damy radę, damy radę. My nie damy rady? Dobra. Moi drodzy, rozgadałem się, przepraszam, trzymajcie się na razie.